Witamy wszystkie koleżanki i kolegów hodowców. Pierwsze wypuszczenie po 8 miesiącach. Gołębie tydzień temu zostały połączone. Jajka powinny się dzisiaj, jutro pokazać. Będą na nich siedzieć, aż zejdą, będą podłożone sztuczne jaja aż do 23 kwietnia. Rano będzie otworzony gołębnik, tak jak teraz, wieczorem zamknięty, żadnych oblotów, żadnego ganiania, wolny oblot cały czas. 4 wywózki przed sezonem i to wszystko.